To jakiś horror, jadroliny przepływające wzdłuż mariny. Ale do tego po prostu trzeba się przygotować i przyzwyczaić. Z samego rana opuszczamy Vis.
Trochę w deszczu, <laughs> trochę z chmurami, ale jeszcze nie w burzy i mam nadzieję, że w nią nie wparujemy. Nadal uciekamy przed burzami, przynajmniej próbujemy.
Płyniemy na Korcule do Vela Luka i tam postanawiamy zostać na dwie noce.
Generalnie jakiekolwiek decyzje podejmujemy, to zawsze są stresujące i zawsze patrzymy, czy ktoś podejmuje podobną decyzję do naszej. Jak widać, wypłynęły dwie łodzie, także myślą podobnie.
Pogoda jest całkiem przyjemna, choć deszcz też padał, ale był czas na pływanie, skakanie do wody, pływanie pontonem, zwiedzanie portu. Koszt bojki to trzydzieści pięć euro. Zatankowaliśmy łódź i przygotowaliśmy się do odpłynięcia w poszukiwaniu słońca.